Cześć, witajcie
Witam wszystkich.
bardzo serdecznie w czwartym odcinku serii Wielkie Polskie Dworce Kolejowe. Dzisiaj jesteśmy na dworcu kolejowym Warszawa Wschodnia. Tak wygląda budynek dworca. Jest dosyć, widać, że nowoczesny. Tak wygląda z tamtej strony. No i wchodzimy na dworzec. Tutaj mamy reklamę, że pięćdziesiąt metrów stąd jest McDonald's. Więc wchodzimy, tak wygląda hala główna, przyjazdy, odjazdy, bankomat, kantor, tam takie ławeczki. No i ym, idziemy tam. Tam są kasy. Nie ma co tam wchodzić, ale więc tak wygląda budynek dworca. Albo już dobra, wejdziemy do tych kas. Tak one, tak one wyglądają. Takie przyjazdy, odjazdy. No i teraz idziemy już na perony. Więc idziemy właśnie na perony, przyjazdy, odjazdy. Woda dla spragnionych czworonogów. No i pójdziemy sobie na jakiś normalny peron, plan dotykowy. Tak wygląda przejście podziemne pod torami. Tutaj mamy Intercity do Wrocławia, tam jedzie. Idziemy na peron pierwszy. Takie fajne y, zapowiedzi są na dworcu wschodnim. No i jesteśmy na peronie pierwszym. Tak on wygląda. Taki normalny peron, ławeczki, odjazdy. No i tak wygląda peron. Tam mamy wyjście. Idziemy teraz do kolejnego przejścia podziemnego. Tak wyglądają inne perony. Bardzo du- dużo tych peronów. No i teraz będziemy iść. Warszawa Wschodnia. Będziemy teraz iść na dworzec podmiejski.
Jeszcze na dworcu wschodnim są sektory. Dworzec dalekobieżny. Dworzec podmiejski. Wyszliśmy już z przejścia, idziemy teraz na dworzec podmiejski. I nagram sobie, jak będzie czas, Pendolino. O, tutaj tak wygląda peronik, bardzo fajnie. Tam pętla dworzec, dworzec wschodni Lubelska. I skierujemy się na ten. No i wchodzimy na dworzec metropolitarny, nie jaki metropolitarny, podmiejski. Tak wygląda w środku. Taki bardziej kameralny. Tutaj są jakieś biletomaty, jakieś odjazdy, przyjazdy. Net, net, fajnie. Oj, co to było? Kanapki, pieczywo, ciastka, kawa. No i to by było na tyle już z tego odcinka. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i cześć!